Panie ministrze, pierwsze pytanie. Umowa z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, to porozumienie. Bogdanski przyznał w liście do mecenasa Rogalskiego, że komisja Millera działa na podstawie owej, owej umowy. Przez cały czas mówiliście, że to nie ma zastosowania do badania Smoleńskiego. Ma czy nie ma i dlaczego z jednej
Komisja działa na podstawie ustawy Prawo lotnicze.
Panie ministrze, czy może to jest jeszcze konstruktywna dyskusja z opozycją na temat raportu, czy teraz jest czysta polityka?
Ja myślę, że teraz warto spokojnie ten raport przeczytać i przemyśleć każdy szczegół, dlatego, bo co do faktów, to my się prawdopodobnie nie różnimy, tylko na tych faktach niektórzy budują jakieś zupełnie abstrakcyjne teorie, które nie pasują do powagi sytuacji. I już mieliśmy przecież laser, który oślepa, oślepia dowódcę, już mieliśmy hel, który tworzy mgłę, która, jak się okazuje, musiałaby przykryć połowę Polski, ten, ten obszar i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym dajmy trochę chwilę, jakąś chwilę czasu. Myślę, że ci, którzy tworzą takie dziwne hipotezy, sami zrozumieją, że w świetle tych wszystkich faktów, które przedstawiliśmy, trzeba już y, zapomnieć o tego typu hipotezie.
Panie ministrze,
Więc y, pan się, pan się uśmiecha, mówiąc o tym winowajcy, w związku z czym zdaje się, że podchodzimy do tego w ten sam sposób. Pan Antoni Macierewicz ma swój swoisty sposób dyskusji na temat Smoleńska i ja już jestem na to uodporniony.
Panie ministrze, jeszcze wrócę, wracam do tej umowy dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli ona w ogóle nie miała nic wspólnego z działalnością Millera. Stąd te słowa Bogdana
Pani pyta, pani pyta o podstawy prawne powołania komisji. Najlepiej spojrzeć do aktów prawnych, które powołują komisję, prawda? Bo to jest komisja przecież nie powołana na zasadzie ktoś chciał, to sobie powołał, tylko ma akty prawne powołujące. Dziękuję, muszę iść do Senatu.